Nazwę cię Luna. Dobry konik. Cześć, malutka, nie bój się mnie. Spokojnie, nie bój się. Niedługo trafisz do innego domu. Ale musisz troszeczkę pobyć z mamą, później trafisz. Okej, to ja już pójdę. Parę dni później. Dzień dobry, przyszłam po źrebaczka. Dobrze, już pójdę po nią. Dobrze. Okej, zabieramy ci do domku, tylko muszę ci założyć kantar. No i dobra, chodźmy. Proszę bardzo, to jest ten źrebak. Dziękuję. A jak ma na imię? Luna. Dobrze. Ale śliczna. Nie bój się. Dobrze, dziękuję, do widzenia. Do widzenia. Nie bój się, chodź. Spokojnie, nic ci nie będzie, chodź. 5 lat później. O, tu jest jakaś klacz. Ładna. Może zapytam ją, czy mnie oprowadzi po stajni. Cześć. O, cześć. Jestem nowy tutaj i czy mogłabyś mnie oprowadzić? Jasne, a jak się nazywasz? A, no tak, gdzie moje maniery? Nazywam się Żołnierz. Tak, wiem, dziwne imię, ale tak mnie właścicielka nazwała. A ty? Ja jestem Luna. O, miło poznać. A zaraz, zaraz, czy ty nie jesteś tej samej rasy co ja? No właśnie, chyba tak. Czekaj, jakiej ty jesteś rasy? Clydesdale. No to właśnie ja też. No to <laughs> dobrze się składa, to oprowadzisz mnie? Jasne, to chodźmy. Po oprowadzeniu. No i to wszystko, powinieneś już wiedzieć. Tak, dzięki, a może chciałbyś się zaprosić na randkę? Jasne. Okej, a o której? Tak, wieczorem. Okej, przyjdę. O, przyszłaś. Już myślałam, że nie przyjdziesz. Musiałam jeszcze coś zjeść. Ale już jestem. Tak. To dla ciebie. Proszę. O, dziękuję. Przepiękny kwiatek, bardzo ci dziękuję. Proszę.
Mogę ci coś powiedzieć? Co takiego? Bo <laughs> ja wiem, że tak szybko, że się dopiero poznaliśmy, ale czy... Bo bardzo mi się spodobałaś i zakochałem się w tobie. <gasps> We mnie? Tak. <laughs> No w sumie to ja w tobie też. Tak? Mhm. Kocham cię, Luna. Ja ciebie też. A tak w ogóle to może <laughs> opowiedz coś o sobie. No dobra, no to tak. Ja urodziłem się w takiej zwykłej stajni, no i jak właśnie dorosłem, to właśnie Lisa mnie kupiła i tutaj właśnie przyjechałam do tej stajni. O, nawet podobne dzieciństwo miałeś jak ja. O, tak? A ty jakie miałaś? No cóż, jak ja się urodziłam, to parę dni trochę poczekała moja tak właścicielka, nie pamiętam jak miała na imię. I właśnie Lisa, jak byłam źrebakiem, to właśnie mnie kupiła. O! Ciekawe kiedy to było, ale nie pamiętam. No ja też, ale to było z dawno. Tak. Muszę już iść i jeszcze raz dziękuję ci za kwiatka. Proszę bardzo. A spotkamy się jeszcze? Tak. Parę dni później. Luna, znamy się już tak trochę długo i czy wyjdziesz za mnie? Tak. To kiedy wesele? Może jutro. Niech będzie. Zebraliśmy się tutaj, aby połączyć tą parę wężem małżeńskim. Żołnierz, czy bierzesz oto tą klacz Lunę za swoją żonę? Tak, biorę. Luna, czy bierzesz żołnierza za swojego męża? Tak, biorę. Ogłaszam was mężem i żoną. Możecie się pocałować. Woohoo! Brawo! Wielkie gratulacje! Woohoo! 11 miesięcy później. Dasz radę, Luna. Uff, mam nadzieję. Uff, uff. Ach. Oła, moja głowa. Uch, zakręciło mi się. Mamy dziewczynkę. Tak? Tak. Ale słodka. Jak ją nazwiemy? Może Kropla? Niech będzie. Ale piękna. Tak. Chodźmy już, zaczyna padać. <laughs> Dobrze.